Myślę tutaj o swoim koledze, który przez to, że chciał zrobić dobrze, wylądował w więzieniu. Nikt mu wtedy nie pomógł. Myślę o koledze, który po skończeniu pracy też pracował bardzo niekonwencjonalnie. Jestem przekonany, bo znam go bardzo dobrze, że robił to wszystko dla dobra e, sprawy. Czy przekroczył tą cienką czerwoną linię, czy nie przekroczył, kwestia jest do dyskusji. W każdym razie z firmy odszedł, rok później umarł i nikt nie wie na co. Wysportowany, dziennie przebiegał po dziesięć kilometrów, pojechał z synem nad jezioro, usiadł na pomoście z wędką i tak niestety został. Niedawno odprowadzałem swojego, no, dobrego kolegę, który był moim pierwszym przełożonym, no i w zasadzie ostatnim też przełożonym. Tak akurat się splatały nasze losy. Rozstawaliśmy się, schodziliśmy się w tej firmie. Yy, przegrał z firmą. Przegrał z firmą i na emeryturze był, nie pamiętam, chyba dwa lata. Odprowadzaliśmy go ostatnio. W małej skrzyneczce spopielonego na cmentarzu. Także często niestety, yy, może inaczej, wspomina się zawsze rzeczy bardzo drastyczne, bardzo silnie oddziałujące na psychikę ludzką, czyli właśnie przegrane typu rozwody, areszty, yy, śmierć znajomych. Tych dobrych rzeczy jest zdecydowanie mniej. Niestety jest zdecydowanie mniej i właśnie teraz ta książka, myślę, ma odpowiedzieć na pytanie, czy było warto. Czy było warto? I ja jestem człowiekiem, któremu myślę, że się udało. Myślę, że się udało, bo choć było naprawdę bardzo ciężko, jak bardzo ciężko, to wiem, wiedzą na tym świecie tylko dwie osoby, e, czyli ja i moja małżonka od, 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 od wielu, wielu, wielu lat. Niedawno obchodziliśmy dwudziestą piątą rocznicę. <coughs> Śmiała się ze mnie, że gdyby mnie zabiła w dniu ślubu, to już by na wolność wyszła, bo dostałaby tylko dwadzieścia pięć lat, chociaż może mniej. I byłoby jej zdecydowanie lżej. Eee, Ja myślę, że mi się udało, że przeszedłem przez to i jestem w takim miejscu, gdzie, tak jak powiedziałem, mogę wziąć ją za rękę, zawołać psy i iść na spacer do lasu i sprawia mi to przyjemność i nie, nie jestem zbyt obciążony przeszłością. Udało mi się od tego oderwać. Myślę, chociaż to raczej nie ja powinienem o tym mówić, nie ja powinienem e, oceniać to, ale myślę, że udało mi się wrócić do normalności, wrócić do życia, które człowiek powinien prowadzić tak, żeby nie przeszkadzać innym i innych nie krzywdzić.